Siemanko, z tej strony wasz ulubiony youtuber CRP PL. Stream z Minecrafta jakiś, czy co tam, jakieś inne growe coś będzie w najbliższym czasie. Jak na razie wracamy do kontentu z doświadczeniami. Słońce jest takie se. Chmury są, lecz mam lupę. Część z was może za dzieciństwa, nie wiem, taką lupą paliło mrówki. Niehumanitarne, aczkolwiek bardzo ciekawe, bo pokazuje nam, jak skupia się światło. Wtedy tam taka ładna kropeczka wyskakuje i ta kropeczka jest niezwykle gorąca. Kiedyś wam może pokażę, ale teraz chciałbym pokazać właśnie tą lupę. Skupmy sobie światło w ten sposób. Co zobaczymy? Prostokąt. Obecnie. Okno jest prostokątne, jak mogliście wcześniej zauważyć. Nie chce mi się go wam ponownie pokazywać. To niesie za sobą bardzo ciekawe konsekwencje, ponieważ, jak mówiłem, część z was na pewno paliła mrówki. Teraz możecie już przynajmniej wiedzieć. Pokażę to okno, bo nie mam właściwie co robić z kamerą. Podcasty muszę zacząć nagrywać. Na takie rzeczy, a tutaj gaming wrzucać. W każdym razie, to, czym paliliście mrówki, to był obraz naszej gwiazdy, po prostu. Rzutowany obraz naszej gwiazdy. Tak samo jak tutaj rzutowane jest okno. Część z was może to wiedziała, część nie. Ale mieliście na podłodze u siebie projekcję naszej kurwa gwiazdy. No to tak, ja już się z wami żegnam. Miał być jakiś film, to jak będzie 10 tysięcy lajków w górę oraz milion wyświetleń, to nagrywam, kurczę, kolejne doświadczenie. Tym razem wysadzę dom. A jeżeli nie będzie tyle, to zrobię, nie wiem, jakieś mieszanie kolejne wody z olejem. Trzymajcie się. Cześć.